Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym to zagramy sobie w trybie skrzydłowym. Nietypowo, jak widzicie, wróciliśmy do elity światowej, jeżeli chodzi o matchmakingi, natomiast mamy Suprema, jeżeli chodzi o Wingmana, także postaramy się to zmienić w dzisiejszym odcinku. Nie, no nie zmienimy tego, bo widzicie, dwadzieścia cztery zwycięstwa, tą rangę dostałem tylko dlatego, że tam praktycznie wszystkie mecze powygrywałem. Jeżeli chodzi o Wingmana, bo tam dziesięć meczy trzeba wygrać, żeby dostać rangę, więc tam od razu dostałem bodajże Lema albo Suprema, wygrałem jakoś jeden albo dwa mecze i od razu awansowałem już na ten poziom, że tak to nazwę. Jak widzicie, ładuje nam się mapka Short Dust. Ciekawe, czy uda się tam zagrać. Byłoby ciekawie. Ja w sumie lubiałem tą mapę The Dust, The Dust zwykły, bo klasycznie mamy The Dust dwa oczywiście, ale The Dust to była sympatyczna mapka. Troszkę tam brakowało, można powiedzieć, że tam za dużo było to. Był taki przesyt i może dlatego tej mapki na oficjalnych mapach nie ma. W sensie, żeby matchmaking tutaj zagrać czy coś, no ale może jeszcze z tym kiedyś wrócą, zobaczymy. W tej rozgrzewce trzeba pokazać klasę. Od razu pozabijać przeciwników, żeby się czuli do nas respekt. Ło! El Patrico nas zabił. El Patrico. Tutaj widzę, że będzie porządny bój z tym zawodnikiem. Nasz pewny teammate to jakiś borowik. Typowy. No i piszemy G L H F. I rozpoczynamy meczyk na Short Dustie. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Hello, my friend!
Hello. Where you from?
Moldowia.
Nice.
Zakampimy się tu delikatnie. Poczekamy, może ktoś się wychyli. Tu trzeba zagrać tak umiejętnie, można powiedzieć. Dlatego, że tu z wielu stron mogą próbować nas zabić.
Ajajaj, szkoda, szkoda tej pierwszej rundy.
Sorry.
Eee, no ale cóż. Tak to widocznie miało wyglądać. On wziął skauta, właśnie też miałem pomysł na skauta, ale skąd, skoro on wziął, to nie będziemy mu tej odbierać tej przyjemności grania scoutem. Eee, last inside. Kurczę, za wolno się zbierał chłopak. No i niestety sejwuje. Nie wiem czemu, bo mógł powalczyć. Chociaż nie, tamten nie chciał. Ajajaj. No ładnie się stało, nie spodziewałem się, że tak to się skończy. No wyszło nawet lepiej niż, um, niż jakby od razu wychylił, bo pewnie by go zabił, a tak to obszedł całego B S A, całą mapkę dookoła i zabił. To tutaj spróbujemy sfejkować. Ajajaj, niestety dobry full auto. Ale znowu Frozen ładnie obszedł, a więc ten fake. Dobrze robimy tego fejka, dobrze teraz wszedł za plecy.
You want A W P or M four?
M V, M, M V, M V. Teraz mam lepszy pomysł na to. Zrobimy tak samo ze smokiem. E, tylko damy tam Mołotowa do końca, bo tam widzę, że on usilnie kampi.
Oh my god, sorry.
Tylko gdzie on tu kurczę był? Tak naprawdę może być wszędzie. To jest jedyny minus tej mapki, że on mógł ją obejść nawet dookoła.
Nice.
Ale my się na to przygotowaliśmy i mamy piękny kill.
Huh. Teraz mam dobry pomysł. W sensie zobaczymy, czy on się sprawdzi. Znowu rzucimy Mołotowa i Smoke'a tutaj. Na takie zajęcie, można powiedzieć. No i się udało. Właśnie o to mi chodziło, że cały czas grali tak samo. Kurde, ten zawsze spóźniony jest gdzieś tam, bo te, na te plecy zawsze za każdym razem chce wchodzić. No i zamiast poczekać, zanim ten będzie defował, to znowu wychylił. A, widzicie, granie kurwa z takimi borowikami. Tak się kończy niestety. Chłop nie myśli, chodzi gdzieś całą mapę tam dookoła, no raz mu się udało i za każdym razem to będzie chciał to samo zrobić. Teraz bez smoke'a już może tylko z samym mołotowem.
What the fuck? One god.
Tak czułem, że obejdzie z tej strony. No szkoda, szkoda, ale kurczę, szkoda, że nie razu razem nie poszliśmy. Kurwa, muszę iść z nim, bo on ze mną nie pójdzie nigdy tu na krótko. Właśnie na krótko fajnie jest jakąś rundkę zagrać, przelecieć na szybciutko, a ten nie, za każdym razem będzie dookoła chodził. Moim zdaniem to bez sensu, no ale... Mniejsza, kupiłem też złą broń teraz. Zdenerwowałem się, teraz już trzeba było pięknie ich tutaj rozwalić. Ładnie sobie poradziliśmy. No i ostatnia rundka pierwszej połówki.
Nine.
No i G H, mamy to. Mamy dobra pierwsza połówka w naszym wykonaniu. dziewięć do pięciu udało się zrobić. Statystyki. No i zobaczymy, co przyniesie druga połówka. Początek był taki niemrawy troszkę z naszej strony. Trzeba było się zgrzać, no dogrzać, może, może w ten sposób. Ale później już ładnie, elegancko parę rundek ugraliśmy naszymi zagraniami, także bardzo fajnie, że się udało. Zabił tego teoretycznie lepszego.
Short.
No i pewny kill. Mamy sześć do trzech. Kupiłbym czwórkę, ale nie będę miał kevlara z głową, a lepiej aż tak nie ryzykować. Ogólnie spróbujemy tutaj zająć. Więc ja spróbuję.
What the?
Aj, szkoda. Kurczę, ten za szybko pada. Ten Frozen, on ani razu nie pójdzie ze mną. Man, maybe go one time cover side only.
Okay.
Ani razu nie poszedł na side, to jeszcze tylko za każdym razem chodzi dookoła.
Nice. Good job.
No i piękny kill. I mamy to. siedem do czterech. Piękna sprawa, jak się mówi. Teraz mamy tą przewagę, że mamy przewagę rund i pieniążków, chociaż oni mogą dostać e, tutaj jakieś pieniążki za tą bombę. To, ich, to jest jedyne, co może ich trochę ratować. Take, take A K.
Nice. Very good.
Yeah, yeah. <laughs> Pięknie, mamy to.
You good player.
O, thank you, thank you, man. A widzicie, dostałem pochwałę, że I'm good player. Tak to się, tak to się robi właśnie, my friend. Fucking good player.
Thank you for
G G, G G. Mamy to, a więc zobaczcie, jak nam dobrze poszło. Pięknie tutaj rundka ugrana, najwięcej, co dostaliśmy, najwięcej zabójstw unikatowymi broniami, aż siedem razy. E, tutaj tak wyglądała tabelka, siedemnaście do sześciu w killach, nasz teammate pięć do ośmiu, siedem M V P się nam udało zgarnąć, więc na dziewięć rund wygranych siedem. E, bardzo dobry wynik, tam byli Global Elite w ogóle, mieliśmy Supremy. E, także fajnie się to wszystko ułożyło, być może jestem blisko Globala, skoro już grałem z Globalami. Także być może w jakimś następnym odcinku, albo jak następnym razem sobie zagramy, uda się wbić tego Globala, jeżeli chodzi o Wingmana. A ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli podobał wam się taki odcinek, to koniecznie zostawcie łapeczkę, być może jakiś komentarz. No a jeżeli jesteście nowi na kanale, no to jeżeli spodobał wam się ten materiał, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z filmikami. A ja się żegnam już z wami, zapraszam do kolejnych materiałów. Na razie!